Jesteśmy już w drodze do Katowic. Jedziemy po odbiór auta. Bardzo takiego profesjonalnego auta. Takiego
Z wyższej półki.
z wyższej półki. Bardzo się cieszę. Odwiedzę moją siostrę, szwagra, Mikołaja. To będzie tylko jeden dzień, ale będzie fajnie. Także zapraszam Was na taki mini, mini vlog. Zobaczycie tak szybko i krótko nasz wyjazd.
Co się dzieje?
Ci mija podróż?
Fajnie.
Co powiesz ja?
No ogólnie jest dobrze. Teraz przestałem montować i będę wpieprzał ciasto od mamusi. I jestem zadowolony, no bo będę teraz sobie jadł dobre rzeczy i oglądał filmy przyjemne, więc jestem zadowolony.
Czyli będziesz jadł, a nie wpieprzał, tak?
Tak.
Pamiętaj, że tu jest kulturalny kanał.
Ale tutaj nie.
Pa! My już w Poznaniu. Jeszcze 4 godziny. Bardzo mnie boli noga. Bardzo. Zdrętwiała mi strasznie. Wstaję, kręcę się, Dominik to mówi, że zaraz mnie wysadzi. Trudno. Ale tak mnie boli, jakbym jakiś zator dostała. O kurczę, jak tu ładnie. Jedziemy dalej. Kiedyś to byłam w tej galerii. Fajne miasto w ogóle, Poznań. Tego palca to ci zaraz wiesz, gdzie wsadzę. Jak się zachowujesz?
Ja montuję filmy tylko, daj mi spokój.
Kiedy będzie na kanale?
Nic nie będzie.
Aha, czyli masz się
Nie no, nie wiem. Wiadomo, optymistyczne założenia, bardzo optymistyczne, szczególnie jak na mnie, to chciałem spróbować coś zrobić w tym <laughs> miesiącu, ale wiem, że to jest mega wygórowane, szczególnie jak na mnie, tak jak mówię. No czyli prawdopodobnie, nie wiem, początek maja może.
Dziękuję za odpowiedź obszerną. Nie jest za kolorowo, bo jeszcze jest bardzo gorąco. Ale chyba klimę właśnie włączyli, więc nie ma tragedii. Oby ta noga mi przestała boleć, to będzie dobrze. Bo też była taka gorąca przez chwilę i się trochę wystraszyłam. Jeszcze nigdy tak nie miałam. Ale tak. Dobrze, że się tak kręcę?
Właśnie się dowiedziałam, że mój szwagier złamał kluczyk do auta i nie wiem, czy odbierzemy auto i czy w ogóle nim pojedziemy. Także zapowiada się cudownie. No nic, może uda się mojemu szwagrowi coś tam ogarnąć. Mam nadzieję. Jak nie, to wrócimy bez auta. A teraz jesteśmy we Wrocławiu.
Ale teraz mi się przypomniało, że kiedyś już przejeżdżaliśmy przez Wrocław, nie? Chyba też jak do Katowic jechaliśmy.
No tak.
No ale tak czy inaczej, to znaczy przypomniało mi się, bo skojarzyłem teraz widoki. No ale ogólnie zajebiście. A tam jakie dachy zajebiste, patrz takie.
Do tego zoo będziemy tu musieli przyjechać.
Widzisz? Taki półokrąg dach tam, taki.
Mhm.
Fajny.
Dominiku, już mi się nie chce. Jezus. Ile jeszcze zostało?
U mnie wszystko w porządku.
Ile? <laughs> Pytam, ile jeszcze zostało?
Nie wiem.
Co ty czytasz? Ty masz chory mózg, a nie serce.
Nie, tak szczerze to sam jestem ciekawy, bo musiał telefon wziąć, no ale jest daleko. Tam jest telefon.
Tu mamy godzinę, czyli jeszcze godzinę.
No ale szalony.
To w ogóle co ty tu masz popodłączane? Cały kosz w ogóle zapchałeś. Tu popodłączane jakieś kable. Tu jakieś, co tu się wyprawia w ogóle? Dominik, ty zachowujesz się, jakbyś był w domu.
Jestem w domu.
Sakra. Mnie nóżka boli. Jeszcze godzina jazdy.
Jeszcze zaraz podłączę kabel USB do ładowania słuchawek.
Weź. Jedziemy. Szybko. Pokaż to, Bartek.
A?
Pokaż mi to.
No możesz zeskanować nawet. Dziecko.
Cztery razy możesz.
Dopiero za czwartym wchodzi.
To już ludzi nie potrzeba, żeby pracowali. Mhm.
Co, kontrola?
Nie. <laughs> Pomidorki. Ona pomidorów nie lubi.
A.
Jak to się nazywa?
Ogród japoński?
Ogród japoński. Ładnie tu.
No. Mega ładnie. Już ostatni dzień, zaraz wyjeżdżamy. Znaczy drugi dzień w sumie. Zaraz wyjeżdżamy. Oh, mam nadzieję, że dojedziemy. Ale mega. Wow. Tutaj strefa chillu. Naprawdę bardzo pięknie. Idę na balkon. Ładnie tu, nie? O. O, tam mój szwagier z siostrą. Bartek, kurczę, Bartek. Słyszysz?
Tak.
Fajne. Ptaszyska. Jedziemy do Olsztyna. Mamy auto. Trochę zardzewiałe, ale to się da. Wyklepie się jakoś. Pyk, pyk, tutaj. O. Zmieniamy, znaczy pompujemy. Zmieniamy <laughs> żarówki, bo nie działa kierunkowskaz. To się da wszystko. Tak? Dojedziemy?
Tak.
Dojedziemy jakoś, podobno. Także jak zobaczycie odcinek, to znaczy, że dojechaliśmy.
Powinniśmy.
O, tu znowu trochę rdza, ale to zamaluję pędzlem.
Tak, delikatno.
<laughs> Mamy furę, śmiga. Elegancko. Jesteśmy już w drodze do Olsztyna. Ja trochę się stresowałam.
Nie, nie jedziemy do Olsztyna ogólnie.
O Boże!
Nie słuchajcie jej.
Do drzewa! Widzisz, ja bym chciała do Olsztyna. No, trochę się stresowałam, popłakałam, bo ja się boję jeździć autami ogólnie. Ale myślę, że jak ja będę kierowała, to ja nie będę się tak stresowała.
Będziesz miała sama kontrolę nad autem i właśnie dlatego będziesz się stresowała bardziej.
No. Nie, właśnie nie. Te tiry mnie stresują, jak jest dużo, to mnie atak paniki miałam. I było strasznie przerażające. Myślałam, że umieram, tak mnie serce zaczęło walić i po prostu tak bardzo bolało, że nic się nie odzywałam i miałam buzię pełną śliny, jakbym jakąś padaczkę zaraz miała dostać.
Ty. Ja wyglądam jak taki zgarbiony stary cieć. Mam wrażenie.
No, także ile jeszcze zostało?
Zostało jeszcze 241 km, czyli troszkę ponad 2 godziny trasy.
No, także damy radę. Nie mamy radia, bo jest jakby zepsute, ale słuchamy muzyczki na głośniku, także tak.
Nie. 250 km.
Na takim głośniczku i jedziemy, słuchamy muzyki powolutku. O, a radio nie działa niestety. Ale może naprawimy i wstawimy to, które Dominik dostał na urodziny z poprzedniego auta.
O ile tu nie ma żadnego zwarcia czy czegoś, bo tu nic tu nie ma żadnego prądu w ogóle.
Tak, to mamy tak niebiesko, ale ja bym chciała kupić pokrowce. Nie wiem, czy czarne by pasowały, ale bym... No i zobaczymy, czy w ogóle nam wejdą te pokrowce z Audi. Czy będzie ok, ale wątpię.
No i się nie opłaca.
No i czy to się da.
No pokrowce nie są takie złe ogólnie, w sensie te oryginalne przecież w dobrym stanie są w ogóle.
No, ładne, ale ja bym chciała czarne.
No to się tam...
Wycieraczki jeszcze muszę zmienić. Także teraz będę zarabiała na auto. No, nowy ten.
Bo nie miałeś na co zarabiać.
<laughs> Miałam, nie mów tak. No.